Cześć! Tu po dłuższej nieobecności wasz hetman polny Galdor. Powiedzmy, że chciałbym utworzyć mały oddział konny. Tak z 200 koni plus wielokilometrowy konwój wozów z zaopatrzeniem. W mojej sprawie do króla udaje się hetman z takim zapotrzebowaniem. Jeśli władca uzna, że taka idea, myśl i koncept mu się podoba, żebym to ja rotmistrzem był, to wtedy Kancelaria Królewska wydaje specjalny list na utworzenie oddziału z moim nazwiskiem jako dowódcą. Taki list zawierał oczywiście podpis i pieczęć króla oraz podpis urzędnika kancelarii. Chociaż nie zawsze wpisywano nazwisko. Czasem w ogóle nie powstawał list przypowiedni, no i nie dotyczyło to wszystkich sił Rzeczpospolitej, tu wyjątkiem są duże miasta. Czasem tworzono oddział na podstawie zwykłego listu pisanego przez króla do hetmana i podskarbiego oraz listów hetmańskich. Powiedzmy, że początkowo treść listów zależała wyłącznie od króla. Z czasem ten wpływ był ograniczany. Król chce rotmistrza Tatara, a tu klops, bo w 1607, 11 i 13 wprowadzono zakaz generalny takich praktyk. Plan dobry, który miał ograniczyć swawolę wojska. I ja tam nie wiem, czy przyniósł jakiś skutek, zwłaszcza że w rewanżu pojawiły się listy przypowiednie wystawiane na fałszywe nazwiska. Z czasem rotmistrzowie przed odpieczętowaniem listu musieli wykazać się informacjami o swoim majątku, co i gdzie posiadają, a i żeby sam król za łatwo nie miał. To należało w listach wpisać informacje o tempie przemarszu i gdzie oddział będzie stacjonował. Od 1646 roku król nie miał prawa wydawania listów przypowiednich opatrzonych pieczęcią pokojową lub własnym sygnetem. Okres bezkrólewia też dołożył swoje, bo wtedy tworzono najwięcej regulacji. Wzory listów przypowiednich, powinności rotmistrzów, reguły służby. A jeśli już mowa o bezkrólewiu, to zgromadzenie szlacheckie tworzyło wtedy specjalne listy osób przeznaczonych do stopnia rotmistrza. A w praktyce sam list produkował hetman, podpisując go i oznaczając własną pieczęcią. Listy przypowiednie, zanim w ogóle trafiły do swoich adresatów, były skrupulatnie odnotowywane w księgach wpisów metryki koronnej. Dla wielu rodów szlacheckich taki list był wielkim skarbem przechowywanym przez lata. Bo właściwie czym jest list przypowiedni? Jest to specjalna umowa pomiędzy królem a konkretnym rotmistrzem. Powiedzmy, że rotmistrz ginie w wyniku postrzału, nieszczęśliwego wypadku, a dla mnie osobiście to nawet może być i katar, bo to nie ma znaczenia. Okazuje się, że musimy po prostu powołać jego następcę. Muszę was tu jednak zasmucić. Ale nie zrobi tego hetman z automatu, a nawet manualnie. Bo powołanie następcy wymaga wytworzenia kolejnego dokumentu przez Kancelarię Królewską. Nie działało to jednak w drugą stronę. I na szczęście, jeśli król podpisał dany list i zmarł, to jego następca nie musiał robić już nic. Wszystkie dokumenty obowiązywały. List przypowiedni składał się z dwóch części, wstępnej i właściwej.
Ta pierwsza informowała, dlaczego oddział jest powoływany, czyli z kim się bić będziemy. Ale też odnotowywano informacje o tym, jak rycerskim i odważnym człowiekiem jest mianowany rotmistrz. A im bardziej potrzebny był, tym więcej pochlebstw tam się mogło pojawić. Po przeczytaniu niektórych z takich listów mogło się odnieść wrażenie, że wróg najlepiej jakby sam się pociął, postrzelił, a rany specjalnie zakaził gangreną, zanim go nasz bohater rozniesie do trzeciego pokolenia na kawałki, a i czwarte kuleć będzie. Jeśli chodzi o oddziały zaciągu cudzoziemskiego, to wydawano podobne listy tylko z tym, że w języku niemieckim i określano je wyrazem Bestellung. Bardzo fajny język ten niemiecki, w którym wojna brzmi dźwięcznie wyrazem Krieg, a przyjaźń to Freundschaft. Pozdrawiam was, moi bracia i siostry. Cześć!